Dobra, Ozdo. Klasycznie? Ty w niszczarce jakiejś, a ja na lotniskowcu? Czy jaki plan?
Nie mamy innych planów.
<laughs> Kiedy ty w końcu będziesz miała wyższy tier? Ile ja muszę jeszcze czekać z tym szóstym?
Jak zostawiam trzy lajki pod tym filmem.
No i dziękuję.
Nie wiem, czy mnie widzisz, ale ja, ja jestem w kształcie zebry. I wiesz co? Trochę mi wstyd.
<laughs> Hej, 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 żadnej dramy, Aniela, proszę. Ten odcinek trwa dwadzieścia sekund, uspokój się.
To nie jest mój kanał, mam to w dupie.
Wcale.
Jak się robiło komuś krzywdę, kurde bela.
Nie wiem, ale torpeda poszła. Czy to będzie pierwsza trafiona torpeda odcinka? Jest! pięć tysięcy damage'a. Ja uwielbiam te torpedy, to jest dla mnie największa zabawa na świecie, nie? Ty trafiłem! Randomowo wystrzeliłem tą torpedę, licząc na cud i trafiłem! <laughs> Nie wierzę! Ale jestem dobry, ja jestem prosem, ej, naprawdę. Strzelę to gdzieś yy, tutaj, tu? Nie wiem, moja torpeda będzie gonić inne torpedy, zobaczymy, co się stanie. Trafiłem w cel! Je, je, ja nie wierzę, ja naprawdę mogę zrobić własną ligę sportową, nie?
Słuchaj, gnoju, nie podoba mi się to, że ty istniejesz.
Powiedziała Joyka do listonosza, nie?
Nie, Jacka kocha wszystkich.
Pewnie. Mam wymienić wszystkie grupy etniczne, których to nie dotyczy. Koty, małe psy, duże psy.
Uwielbiam. O Jezu!
Kto to zdechł? To ty zdechłaś?
Jak on mi szybko...
Poczekaj, czas na plan B. Rakiety! Dobrze, penetracja dwa razy! Tutaj, ale bez kapy to nie jest śmieszne, ja naprawdę, ja mam tą grę sam ugrać, czy o co chodzi? Ja tyle damage'a już zrobiłem.
Ja też sobie zrobiłam dużo.
Ile zrobiłaś? Masz może napisane?
Mam.
Ile?
Zrobiłam prawie cztery tysiące.
<coughs> Coś mi wpadło. <coughs> To dużo. Pięknie przywali. Buja! dwieście trzydzieści osiem H P mu zostało!
W sumie to ładnie idzie. Jak umarłam, to jakoś zaczęło wam lepiej iść. Chłop, co minął! Ale ładnie, zgrabnie, jak dupką zarzucił driftem. Omija biedę. Co?
Co jest? Gramy w dobre gry? Ła! Czekaj, może go... Będzie mój, będzie mój, będzie mój, proszę, proszę. Czekaj, czekaj, czekaj. Ha, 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 ha. Będzie mój! Tak! Nie!
Nie!
Co to miało być? Czy mnie zestrzeli do tego czasu? Mam nadzieję, że nie zestrzeli.
No nie wiem, kapsel jeden dwa dwa trzy trzy.
Przestań mnie wyzywać po moim niku z gimnazjum.
Kapsel jeden dwa dwa trzy trzy, spoko, loko.
Aniela?
Słucham, kapsel jeden dwa dwa trzy trzy.
Nie no, zablokuję ją, jak Boga kocham. Boże, ja tu jestem sam na tylu chłopa! Nie wytrzymam! Czy wy widzicie tą mapę? Coś tu się dzieje! Nie no, oni jeszcze wszyscy w moją stronę płyną, to jest jakiś żart! Ja pojedyncze samoloty wysyłam, bo nie mam inaczej jak ich wysłać. Oni wszyscy płyną w moją stronę. Jak mam przesradę, to się w pale nie mieści. Ty ja nawet go, no nie no, przeleciałem go. <laughs>
Co zrobiłeś?
Czekaj, bombami go zaatakuję. Może to trafi. Może... Nie! Może mój damage!
O kurde, umarłeś już. Ostateczny.
I co, nie trafiłem nawet. A, to super. Aniela, zadałem pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta czterdzieści pięć damage'a. O kurde! Aniela, słuchaj. Kapitanie, minęło siedem lat od twojej pierwszej bitwy. Przyjmij nasze gratulacje, a razem z nim czterdzieści kamuflaży białych, sto sześćdziesiąt premii ekonomicznych pierwszego poziomu i specjalną naszywkę. Nie ustawaj w walce. Czaisz, że założyłem, że zagrałem pierwszy raz w WoWsa siedem lat temu? siedem. Wow.
Czy ja nagrywam? Tak, dwadzieścia sześć minut nagrywam.
Weź mnie, Aniela, nie strasz nawet w taki sposób. Taki fajny mecz miałem.
Nagrywanie.
Znaczy przegraliśmy, ale miałem fajny mecz.
Ja też ja zajebisty, kurwa, jak ja się bawiłam. Przepraszam, że przeklinam. <laughs> Mati, wytnij to, kurwa.
Dobra, to ja mam pomysł. Ostatnim razem nie wyszło nam C, więc popójmy na A.
No dobra, no dobra, ja jestem za.
Jesteś za, czy jesteś za A?
A, jestem a.
<laughs> Jesteś za A?
Jestem... A, nie la.
<laughs> Jezus Maria, nie powinno mnie to tak bawić. Jestem A, Aniela.
Dobra, ja sobie nawrócę. Dzisiaj jestem Mesjaszem, nie wiem, kto nawraca. Misjonarz, kurwa.
<laughs>
Co jest? Jak mnie... Nie, jestem Kapinahita.
Oj, właśnie widzę, że ci się buchło trochę.
Idealnie mnie trafił, a wiesz, co ja robiłam cały czas?
Nie wiem, ale walnęłaś takiego wejpa powietrze czwartego. Trafi go, zatopiony. Buja!
Ja nic nie zrobiłam, Kacper, nic! Nigdy nie będziemy mieć tego piątego tieru.
<laughs> Szukam partnerki do nagrań, priv.
Kacper.
To jeszcze mówiłem, będę bity. Ktoś może pomóc z niebieską kartą, priv?
Kacper, ta karta już jest złota.
<laughs> Aniela, to już jest bonifikarta z policji. Minus piętnaście procent czasu na kolejną odsiadkę. <laughs>
Użyj tej karty, żeby wyjść z więzienia, jak w Monopolii.
Może i tak nie wytrzymam. Ostatni samolot wystartował przed eksplozją. <laughs> Jak ten pilot przeżył cudem. Dobra, chrzanić to. Lecę do Bydgoszczy, nie?
Ja mam pomysł, ja mam pomysł! <laughs> Leć do Łodzi!
O Boże. Aha, aha, fajnie. To nie zaczął płonąć nawet.
<laughs> Dobra, Kacper, nie, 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 bo twoje dobra to jest gówno warte.
Dobra, słuchaj.
Słuchaj, lecimy na A.
Aniela, ale byliśmy na A.
No i co mnie to obchodzi? Teraz wygramy na tym A.
Okej.
Jesteś największy w tym teamie?
Nie, jest czterech większych ode mnie.
Okej, wymień mi ich z imienia i nazwiska. Gdzieś?
Yuma, szef, Miaulis, Halsey. Czwartego nie mogę znaleźć. A nie, czwarta jesteś ty! Nie, to nie ja. To ja! <laughs> Kapsel jeden, dwa, dwa, trzy, trzy. Zamknij. Nie komentuj tego.
<laughs> Podoba mi się ten twój dialog.
<laughs>
Mam wrażenie, że Smoczy Duet mógłbyś sam prowadzić. Ale jest progres, bo zmieniłam sobie ten... Wo. Yy, przepraszam. Zmieniłam sobie amunicję na taką przeciwpancerną. Zabiłam!
No nie, jestem dead. Ja jestem dead, dupcia.
Pomszczę cię moim statkiem premium.
Który dostałaś za darmo?
C C.
Za rejestrację z linku w opisie, gdzie możecie pobrać tą wspaniałą, darmową grę. Czekaj, on go staranuje. Nie, nie staranuje. Co tu się dzieje? On go taranuje? On go przytula? Co tu się, co tu się dzieje właśnie? Oni oboje utknęli na bieliźnie? Co jest grane? Nie, czekaj, on... On go zatopił! Jak to się stało? <laughs> On ma teraz osłodę normalnie z tego okrętu. <laughs> Nie widziałem nigdy czegoś takiego. I on osiadł na bieliźnie. A, już nie, nieważne, ale wyglądało to fajnie. <clears throat> Bowiem przypominając, World of Warships jest darmową grą, w której grać możecie naprawdę w wielu, ale to wielu mapach, a korzystając z linku w opisie, dostać możecie dodatkowo okręty premium, tak jak anielski Saint Louis, który zrobił bardzo ładny damage. Poza tym otrzymacie również konto premium, trochę premium waluty oraz kilka innych bonusów, które już musicie sprawdzić sobie sami z linku w opisie. Zachęcamy serdecznie. piętnaście H P mu zostało. O, widzisz go.
Za blisko. Nie! Udało się.
Dobrze, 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 dobrze.
Dwa kile, kurde bele. Zostałam sama!
Bez kitu. Możesz się poczuć tak jak ja z tym lotniskowcem, nie?
Umrę. Kurde, szkoda. Słuchaj, Kapi. Proponowałam w poprzednim meczu dobrze, więc teraz zaproponuję lepiej. Chodźmy na C.
Słuchaj, że tak powiem, sto procent twoich planów dzisiaj nie wypaliło.
Kacper, zrobiłam bardzo dużo damage'a, a ty zrobiłeś co? Spałeś, miałeś spanko.
Dobra, ten mecz przesądzi, kto jest lepszy.
Twoja mama. Ale co, że damage?
Mhm.
A to nie, to nie, bo to nie ma sensu, bo ty latasz, kurwiszonie.
Oj, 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 tak, boczkiem do mnie. O, tak lubię najbardziej.
Wow!
To będzie frak. Znaczy nie, frak jeszcze nie, ale za chwilę. Haha, poważne uszkodzenia. <laughs>
Mam wrażenie, że potrzebujesz pomocy.
To prawda.
Oj, umarłam. Szkoda.
Mam go na strzała, oczywiście, o ile trafię. Mm, może nie tak, bo trafi. Dobrze.
Wow, nice!
Pomściłem cię.
Dziękuję.
Doskonale, piękny mecz. Widzisz, nasz pierwszy mecz dnia i pierwsze zwycięstwo. Jesteśmy cudowni.
Znowu ciepła mapa. Bełt, będę żygać. O. No nie, jeszcze pada. No ja mam niesprawne wycieraczki.
<laughs> Znaczy nie, dobra, tak naprawdę to są wycieraczki na okrętach, ale rozbawiło mnie to trochę. Jak tak mówisz o tych wycieraczkach, może powinienem rzucić żart o tym, że zapałem gumę w statku czy coś.
<laughs> Zapali gumę do swoich rodziców. <laughs>
A nie lepszy! Jaka ty jesteś odpalona o pierwszej siedemnaście w nocy!
Przepraszam. <laughs> Przepraszam, to było trochę złe.
Trochę?
Nie martw się, Kacper, zawsze pierwsze dziecko jest wpadką.
Jak dobrze, że byłem drugim.
Ja też byłam drugim.
Piona.
Nie.
Oj, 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 ale się zatrzymał. <laughs> Nad mi go nie żal. Oj, chyba trup. O, jak mi przykro. Czy oni lecą na czołówę?
No jestem na czołówę.
Oni na czołówę poszli i koleś to przeżył ze stoma H P. <laughs> Nie wierzę po prostu. Ja to sobie od tak, o, wywalę torpedy na czuja. Tam jest taka szczelinka fajna. Ktoś tam na pewno będzie płynął, ale nie wiem kiedy. A nóż trafię, nie? Ty, no mo- może nawet trafię? Bo tak sprytnie je wypuściłem, bo jestem sprytny. Ty, trafiłem! <laughs> Dwoma! <laughs> O kurde, Jezus Maria! Tu jest na blisko. Czekaj, wypuściłem torpedy. Czy one trafią? <gasps> Ulala! Ulala! Ulala!
Ulala!
Dobrze jest, dobrze jest. Ja stąd uciekam! Nie widziałem, że tu są trzy okręty! Co oni tu robili? Ja się tak bardzo ich tu nie spodziewałem. Ja myślałem, że ten koleś tam jest sam. Może te torpedy go trafią. Jezu, jakbym chciał. Trafił? Chyba jedna trafi. Dobrze jest! Zniszczony! Zniszczony! Wygraliśmy! Uff. Ile masz zadanych uszkodzeń?
dwadzieścia pięć tysięcy.
Ładnie! Ja mam trzydzieści sześć koła, ile moich torped trafiło? Masz piąty tier?
A wiesz, że na pewno nie? Bo ja dostałam za ten, za ten mecz tylko sześćdziesiąt pięć punktów.
Jak, co? Dobra, wiesz co? To mam propozycję. Ty teraz zacznij expić te statki, żebyśmy kolejny odcinek mogli nagrać na piątce, a widzowie, jeżeli jeszcze nie grają w World of Warships, to niech pobiorą grę z linku w opisie. Jest ona oczywiście darmowa, możecie grać wraz ze znajomymi oraz z koleżankami, tak jak tutaj widzieliście. A tymczasem, jeżeli wy nie widzieliście tego filmu, koniecznie go zobaczcie, a my widzimy się w kolejnym. Hej!
U W.